Siema, siema YouTube, z tej strony Norberto EnCubana, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jest z nami ponownie Dodge Grand Caravan, w którym będziemy zmieniać płyn, a właściwie olej w układzie wspomagania. Zapraszam. Jest ładna pogoda, więc wymianę przeprowadzimy na zewnątrz. Jak możecie zauważyć, poziom oleju jest poniżej minimum. Okazuje się, że jest to dokładnie ten sam olej, który leje się do automatycznej skrzyni biegów, jak widzieliście w jednym z poprzednich moich filmów odnośnie wymiany oleju w automacie w tym samochodzie, więc postanowiłem po prostu dokupić jeszcze litr i załatwić tą sprawę. Do tego układu, z tego co wiem, wchodzi około 1,2 litra. Jest to temat często zapominany, ludzie wymieniają olej w silniku, natomiast zapominają o układzie wspomagania, o maglownicy. Wiadomo, no, ten płyn traci swoje właściwości z czasem, znajdują się w nim też zanieczyszczenia wynikające z pracy układu, więc warto jest to po prostu zrobić raz na jakiś czas, żeby no, chronić ten układ po prostu przed uszkodzeniem. Myślę, że ta wymiana nie potrwa dłużej niż pół godziny. Można to zrobić na dwa sposoby. Jeden troszkę bardziej trudny, ale nie wymagający praktycznie żadnego sprzętu, czyli trzeba znaleźć przewód, który dochodzi do pompy wspomagania, która akurat w tym aucie jest schowana gdzieś tam daleko, głęboko. I wtedy się go wykręca, osysa się stary płyn, tutaj ze zbiorniczka zalewa się nowy i kręcąc kierownicą na dole po prostu trzeba obserwować, kiedy ten nowy płyn zacznie wypływać. Natomiast ja to zrobię dzisiaj innym sposobem. Jest do niego potrzebna odsysarka oleju, którą tutaj właśnie mam. Tak właściwie jest to cały sprzęt, który nam jest do tego potrzebny. Jest to koszt około 100 zł, więc no, niewiele, może się też przydać do odessania oleju czy tam innych płynów. Są tutaj trzy króćce, a właściwie cztery, bo jeszcze jest jeden, który wygląda jak przewód hamulcowy. No i oczywiście nasz olej ATF 4+, oryginał z Mopara. Dobra, zabieramy się za odsysanie. Jak odessiemy troszkę tego starego płynu, to postaram Wam się pokazać, jak on wyglądał i jak wygląda nowy. W tym momencie odessiemy sobie stary płyn najpierw ze zbiorniczka. W tym celu wkładamy tutaj jeden z króćców i po prostu pompujemy wtedy pod ciśnienie. O, widać, jak tu ładnie płynie, jak jest czarny. W zasadzie dosłownie kilka ruchów pompką i cały płyn mamy odessany.
Teraz postaram się zlać go do czegoś, jakiegoś czystego naczynia, żeby Wam pokazać, jak on wygląda. Będzie na bogato, płyn został podany w kieliszkach. <laughs> No nie miałem innego naczynia. Coś takiego. Zobaczcie, jaki tu jest żur. To jest po prostu żur. To w ogóle nie jest klarowne, natomiast nowy olej wygląda w ten sposób, jest czyściutki. Więc no, samemu sobie trzeba odpowiedzieć na pytanie, czy warto wymieniać ten płyn. Słuchajcie, teraz jak mamy już opróżniony zbiorniczek, to już jest pusto, wyssaliśmy wszystko. Odłączamy sobie ten przewód, ten powrotu. Podłączamy go do wysysarki i nalewamy tutaj płynu do fulla. I wtedy po prostu trzeba będzie obserwować, jak tutaj ten płyn, ten poziom będzie spadał i cały czas go dolewać, kiedy go będzie brakowało. Po prostu powolutku tą pompką. I przez tą rurkę elegancko widać, kiedy nowy płyn po prostu zacznie wpadać do odsysarki. Ewentualnie można poświęcić, nie wiem, 1,5 czy 2 litra, bo tak jak wspomniałem, albo nie wspomniałem, do układu wchodzi około 1,2 litra. Tak więc ściągamy to zabezpieczenie tutaj i spróbujemy się wpiąć odsysarką. Mam tutaj taki specjalny przyrząd do ściągania takich opasek, ale myślę, że śmiało można sobie też poradzić kombinerkami. Ten przewód tutaj siedzi od wielu lat, więc muszę sobie troszkę pomóc płaskim śrubokrętem. Dobra. Przewód mamy zdjęty. Teraz musimy sobie czymś zatkać tą dziurę, żeby nam tutaj po prostu ten płyn nie uciekał tędy, bo musimy go zalać do pełna. Myślę, że może to być śmiało kawałek takiej rękawiczki spiętej trytytką. Tak to wygląda z bliska. Po prostu paluszek z rękawiczki. Przypomina mi to coś, ale nie będę mówił co. Tutaj musimy wpiąć się naszą odsysarką. Zalewamy płyn i jedziemy z tematem. Wpinam tutaj najgrubszy przewód, który był w zestawie. Żeby mieć pewność, można też założyć sobie z powrotem tą opaskę, żeby nam tutaj to nie puściło. Dobra, zapinam odsysarkę, zalewam zbiorniczek do pełna. Troszkę mi się wylało, ale to nic.
Dobra, olej sobie gdzieś tu zostawiam pod ręką. I teraz powolutku zasysamy. Widać, jak powoli płynu zaczyna ubywać, a tutaj stary płyn zaczyna nam wracać. Tak jak mówię, musimy powolutku kontrolować, żeby nie zapowietrzyć układu. Myślę, że jak przepuścimy 1,5 do 2 litrów tego oleju, to wtedy będziemy mieć pewność, że został wymieniony. Oczywiście później sobie regulujemy tutaj poziom max. Już widzę, że tutaj leci, więc sobie doleję znowu do pełna. Tak naprawdę ciśnienie już samo wciąga ten olej. Tutaj w tej odsysarce jest jeszcze zawór bezpieczeństwa, więc jeżeli mamy już pewność, że jest olej cały wymieniony, to żeby pozbyć się podciśnienia, po prostu naciskamy ten zawór i wtedy ona przestanie ssać. Ja jestem pewien, że to jeszcze nie wszystko, bo tutaj mam jeszcze troszkę, co zostało w kieliszku. Więc to wlewam do pełna. Czyli mamy wlany litr plus to, co w kieliszku. Zaraz doleję jeszcze to, co z kieliszka. Troszkę zwiększyć ciśnienie. Dobra. Troszkę jeszcze zwiększę ciśnienie. Dobra, litr mamy przepompowany. Tutaj wydaje mi się, że już widać ten świeży płyn, że nie widać już tego czarnego, tylko jest bardziej różowy, widzicie? Ale dla pewności jeszcze pół literka przepuścimy. Idzie powolutku, ale też nie chodzi nam o to, żeby po prostu przeholować. Można sobie tutaj śmiało regulować. Słuchajcie, ja myślę, że to już jest czysty płyn, że nie ma sensu marnować oleju. W tym momencie musimy zatrzymać odsysanie na takim etapie, żeby było troszkę poniżej tego króćca, żeby płyn w zbiorniczku był na poziomie troszkę poniżej tego króćca, który żeśmy tutaj odpięli, ale powyżej tego dużego króćca, który jest poniżej, który zasysa ten płyn do pompy. W tym momencie jest minimum.
Bo jeżeli po prostu odetniemy tą trytytkę i ściągniemy naszą rękawiczkę, to ten płyn zacznie nam się wylewać. Dobra, muszę jeszcze dolać, bo widzę, że tu już brakuje. Jesień idzie. W zasadzie jak się dobrze przyjrzycie, to ten króciec powinno być tutaj widać, kiedy go miniemy. Z tego kąta no, dziura jest na tyle duża, że go widać. Dobra. I w tym momencie upuszczam ciśnienie, ponieważ widzę tą dziurkę tutaj, więc już nie będziemy więcej pompować. Możemy sobie zdjąć naszą opaskę. Tutaj jest jeszcze troszkę płynu, więc idę po jakąś szmatę. Dobra, mam tutaj szmatę, mam szczypce, żeby obciąć trytytkę. Mam nadzieję, że się tu już nic nie wyleje. A w zasadzie można sobie podłożyć troszkę, żeby nie zafajdać całego silnika. Więc obcinam sobie trytytkę. Ściągam naszego kondonika. Nic się nie leje, także sukces. W tym momencie odpinam odsysarkę, daję ją od razu do góry po to, żeby sobie resztka z tej rurki spłynęła, żeby mnie nie oblała. Natomiast nasz wężyk zakładamy z powrotem tam, gdzie był. Dobra, tutaj dosłownie kropelka z niego poleciała, odsysarkę sobie odłożę na bok. I w zasadzie w tym momencie zostało nam tylko założyć tą obejmę z powrotem. Upewnić się, że ten wąż tutaj dobrze siedzi. Ja sobie jeszcze zanim ją założę, to sobie to wytrę, to co narozlewałem wcześniej, żebym widział, jak będę wlewał olej, jaki jest jego poziom. Dobra, myślę, że jest gitarka. Oj, zaczekaj. Zakładamy z powrotem obejmę na swoje miejsce. Dobrze jest sobie trafić, tak jak była założona.
Ok. Teraz lejemy już do właściwego poziomu. Może nalejemy gdzieś do minimum, zapalimy samochód, skręcimy kołami w prawo, w lewo, w prawo, w lewo kilka razy. Wtedy uzupełnimy jeszcze poziom na maksa. Dobra. To sobie już zakręcam. Wszystkie narzędzia chowamy i zapalamy furę. Mam wrażenie, że wspomaganie chodzi troszkę lżej i troszkę ciszej. Może mi się wydaje tylko. Płyn się podniósł prawie na maks. Więc wiem, że w niektórych samochodach sprawdza się na zapalonym silniku, a w innych na zgaszonym. Tutaj nie odnotowałem różnicy, czy jest zapalony, czy zgaszony, więc myślę, że kapeczkę możemy mu jeszcze dolać, żeby był pełny maks. O. I to tyle. Zamykamy korek i gotowe. Po wymianie zostało nam dokładnie 600 ml oleju, czyli tak jak powiedziałem, 1,5 litra w zupełności wystarczy, żeby przepłukać ten układ nowym płynem. Jak sami widzieliście, jest to banalnie prosta wymiana i każdego, kto zaczyna swoją przygodę z mechaniką, gorąco zachęcam do wykonywania takich prac samemu. W tym przypadku tak naprawdę jest to tylko kwestia oleju i odsysarki, która nie jest jakoś bardzo droga, a na pewno się może przydać też do innych zadań. Więc na dzisiaj to tyle. Oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki w górę, jeżeli Wam się podobał ten film. Zapraszam też do sprawdzania i subskrypcji mojego kanału, do nowej serii Audi od zera do bohatera. I cóż, na dzisiaj to tyle. Pozdro!